<laughs> Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, drugi odcinek z naszej pięknej nowej serii na kanale.
How about we
Jeżeli wam się wszystko podoba, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, zostawcie też subika, wpadnijcie na G2, Instagrama, Discorda, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Każda grywalna postać ma swój własny, wyjątkowy pojazd. Nasz to jest Buffalo S, Bravado. Także to jest prawda, do tej pory na normalnym save'ie mam ten pojazd, ładnie przerobiony, fajnie, chociaż dostał nową przeróbkę.
This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas socket?
Who you trying to impress?
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
O kurcze.
She grown, yeah.
Nieźle LAMAR.
She grown into a fucking idiot.
No, she's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Dobra. Dzięki LAMAR za tę jakże garść potrzebnych nam informacji o naszej ciotce. Dzięki wielkie, panie LAMAR.
Man, shit, it's good to be home.
Ale nie, bo my tu mieszkamy jeszcze z ciotką w sumie, no to prawda. Możesz zachowywać pojazdy, parkując je w garażu. No ale mamy pojazd osobisty w teorii, więc pewnie nie musielibyśmy tego nawet robić, nie?
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of the old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
<laughs>
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga.
What?
Śmieszne jest to, że salony fryzjerskie są teraz dostępne pod znacznikiem fryzjera.
Huh? <laughs> Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right. Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I see you at the thing. You hear?
Okej, usiądź na kanapie, żeby się zrelaksować, okej.
I was on the phone, boy. Don't be listening.
To jest ten dom, do którego robiliśmy w ogóle...
Goddamn freeloader.
Boże, robiliśmy do niego włam jakby przez sufit na GTA Online. To zapraszam też do zapoznania się z taką ciekawostką. Czy wiedzieliście, że w GTA Online można wejść do tego domu, chociaż że jest on zamknięty jakby? I wtedy widzimy w nim wszystkie te rzeczy właśnie z czasu mieszkania tutaj przez Franklina. A, otworzył nam, żeśmy mieli szafeczkę do zmieniania ubrań, no. Żeśmy mieli naszą garderobę. Bez kitu. Ukończono misję Franklin i LAMAR. Rozwiń X. 75%, nice. To myśmy mogli tam wygrać? Tam był jakiś zwycięzca? Co jest? Czy jednak można było? Aby się przebrać, naciśnij prawy. Stroje. No nie mamy za dużego wyboru, tak po prawdzie, na ten moment. Jeżeli chodzi o strój. Możemy sobie czarną bluzę i czarne drechy ubrać. No na razie nic nie zmieniamy. Idziemy, robimy misję, po prostu.
Why you got to make all that racket?
Ty, ciotka, ja się nawet nie odezwałem. Uspokój się.
What's up, Auntie D?
No. Także uspokój się tam. Nie pyskuj. Wychodzimy stąd. Okej, jakie mamy misje do zrobienia w tym momencie? Możemy kupić broń. O, Siemion dzwoni. Jak mam odebrać tym?
Franklin!
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
Napady są teraz dostępne w GTA Online. Dodano nową zawartość Social Club. Ej, czekajcie, przecież myśmy tu parkowali dopiero. A, bo myśmy tu parkowali. Dobra, ja sobie domy pomyliłem. <laughs> Okej, nieważne. Wsiadamy. Próby czasowe samolotem kaskaderskim są teraz dostępne. Nice. Czekajcie, wyjeżdżamy sobie tym, to jest jakby wsteczny. Ale ten, kurczę, ten ręczny to mi nie pasuje fest. No dobra, panie Siemion. Jedziemy do pana w takim razie. Na razie trzeba tak, zarobić trochę kaski, trochę siana trzeba zarobić. A później będziemy wydawać. Z tego co pamiętam, pomysły na biznes dopiero jakby się opłacają, chyba w sensie biznesu, jak się opłaca robić, to jakby inwestowanie na giełdzie, tak? Jeżeli chodzi o zarabianie w GTA na singlu. Możecie śmiało w komentarzach właśnie pisać, dawać jakieś porady co do singleplayerowej wersji. Ja przypominam oczywiście, że gram na padzie, nie? To jest pierwszy raz, kiedy gram tyle w GTA na padzie, więc nie będę jakimś koksem totalnym. W ogóle nie będę koksem. Ja tam nie potrafię wjechać do środka, czekajcie, na padzie grając, o. Już używam innych opcji niż tych, których bym chciał. Czemu on nie biegnie? Chyba że nie może biec, to wtedy już inna sprawa. No ale dobra, wchodzimy do Siemiona.
Hey, what's up, Simeon?
My dear boy, so good to see you. So good. Hold me.
Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right?
Which is why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month. Huh? Anyway, congratulations.
<laughs> O, Franklin został pracownikiem miesiąca.
Wasn't easy picking a winner.
To jest w ogóle...
Yeah, me, LAMAR, your nephew Sacha with the Twitch. Look, man, it's been a real honor, homie.
To jest w ogóle w tym, to chyba w swoim biurze Franklin ma tę plakietkę, nie?
But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do, and I do it, and nothing changes.
I tell you what, my boy, you tell me exactly what you want, and I will very carefully explain to you why it cannot be.
Dobrze, powiedz tak, koleżko Franklinku, powiedz tak do Siemiona, niech się wali na cyce.
Well, today is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates. But tomorrow, together, <laughs> I never had a black son. But if I did, I want him to be just like you.
Knock, knock, niggas.
Ah, <laughs> hello, LAMAR.
<laughs> What's up, Simeon? What's up, homie? What's up, then, homie?
What's up, dog?
Franklin here has been awarded Employee of the Month.
You fucking with me, right?
Man, we both being fucked with, dog.
Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man.
Man, fuck this employee of the month shit, homie. I'm sitting up here trying to get us...
What you mean, fuck this employee of the month shit, man?
<laughs> LAMAR jest pięknym przykładem po prostu takiego tucheda, który jest śmieszkiem, ale który nagle przychodzi co do czego.
When there's some shit to be won, goddammit, I want it. I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about? I take no prisoners. I go hard doing this shit.
Kurczę, nie no, przecież ja chciałem być.
Big dog, big nuts.
Wiecie, Franklin wiedział, że to jest gówno warte, nie?
When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it, it needs to say,
Bycie pracownikiem miesiąca. A LAMAR jest wkurzony o to, że nie jestem pracownikiem miesiąca.
Hey, maybe next month, huh?
man, fuck next month, Simeon. What about today? I demand a retrial.
Today is nothing, just a bike. Hasn't made a payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez.
Is he in the gang?
Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike. <laughs>
We got work to do, employee of the month.
Man, fuck you and come on.
Man, you's about a yes mouse ass nigga.
<laughs> Ale powiem wam tak, LAMAR jest śmieszny przynajmniej.
What we waiting for? Magellan Ave, nigga. Vespucci Beach. And you still rolling with that old raggedy ass hair?
Więc to jest plus.
That country bumpkin shit is enough to get us shot right there.
I nawet w tej najnowszej wersji jakby było to nawiązanie, nie?
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense.
Kiedy LAMAR z Franklinem pojawili się w ostatniej aktualizacji w GTA Online. To też było knock knock you non-political, coś tam, coś tam, nie?
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A. Vagos dude with the tattoo on his face and shit?
Yeah, that was him.
You son of a bitch.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Bo mój ty niepolitycznie niepoprawny koleżko było.
Nigga, I don't give a shit. It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
Tak jak było tutaj, był użyty C-word przez LAMARA, tak właśnie
We ain't Girl Scouts.
In your case, I ain't so sure about that.
teraz jest to inaczej trochę dobrane w słowa.
Man, step up, nigga. Of course this dude real.
No ale to jest gra z 2013, tutaj jeszcze nikt nie miał problemów, żeby takie słowa i takie żarty
Who else gonna have to require surplus of paper and deficiency of brain cells? He just put a dub down on this bike.
20 G's?
wyskakiwały i w sumie może git.
With a 3G note?
Damn, that motherfucker must be tricked out, dog.
Man, this whole setup designed to take drug money.
Dobra, let's go.
All right, man, look, but go in quiet.
Tutaj będzie chyba więcej samochodów w tej serii, będziemy się bardziej
In and out, no fucking drama.
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shoot a motherfucker in the back type motherfucker.
skupiać na samochodzikach. Więc jakieś fajne tuningi trzeba byłoby porobić też.
And you love me for it, nigga.
<laughs> That's right, homie.
O kurde, ale sobie wjechałem.
Nothing but love, nigga.
Dobra, powinniśmy korzystać z tej opcji, póki możemy, czyli się przyspieszamy, korzystamy. Nie mogę ukraść jakiegoś samochodu po prostu, innego jeszcze. Tutaj jest Dinka Jester. Dobra, tam obi tak się nie robi.
That Simeon a funny dude, though. It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit.
O, dobra, zgarnąć jego...
What the fuck you talking about? You a psychotic motherfucker.
Co?
That's how shit work, ain't it?
Dokładnie, LAMAR.
You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship, and then they ask you to do something above and beyond.
Dobra. Jedziemy do pana Estebana Jimeneza.
The bike should be in one of the lockups down here.
Ciekawie, kim on będzie.
Should be is the story of your life, asshole.
O kurczę, ja już wiem, co to jest. Podążaj za LAMARem. Ja już wiem, co tu będziemy robić.
Repeat after me.
Rób jak ja, ale to ja jestem pierwszy.
Think this crazy motherfucker wants something.
Aha.
Hey, what's up, homie? You all right?
No, wait, wait! Away from me! Zappo agents!
Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh?
<laughs> Kurczę, dokładnie.
Drunk ass nigga.
Co ty myślałeś, że cię stuknę? Let's go. Ej, kurczę, czekajcie, przepraszam, ja pomyliłem sobie przyciski na padzie.
Bitch.
Man, I don't like this shit one bit.
No, gangusy tu będą. Wygląda jak miejscówka gangusów.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Ej, w sumie to jest fajna miejscówka do poskakania na motocyklach.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Też jest taka mini budowa tutaj, zapomniałem o tym miejscu, powiem wam.
Man, what exactly did I do in a past life to deserve your stupid ass?
This a routine lick, dog.
Na GTA GSR miałbym problem.
Yeah, do them Vagos look routine? This a shady-ass alley.
Shit, we in Vespucci Beach.
We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference.
Hey, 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 hold up.
Dokładnie, +1.
Got to be in one of these motherfuckers.
No, przeszukaj garaże. No dobra, przeszukajmy ten najpierw.
Man, ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here, man.
Oho, idą z tyłu.
No shit, nigga.
Hola, amigos.
Hola, S.A.
Oh, we saw you trying to creep up in here, man.
Yeah? You saw this motherfucker?
Oho!
Oh, shit!
Od razu LAMAR ze Co jest? Ja myślałem, że na pięści coś, a LAMAR ze
Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
spluwą klamkę wyjął od razu. Koło wyboru broni, okej.
Fuck, they must have heard some shit. Shit! Find your bitch ass some cover.
Dobra, będziemy grali na osłony jednak na padzie, na to wychodzi.
Get out here, man. Shit about to get real. You just a bitch ass nigga.
Dobra, jeden palnięty.
Oh, so you think you a gangster now, huh? Okay.
Ej, no ten już wyrwał Hitolda przecież.
Shit! On your left!
Śmiertelnego.
Whoa! Hell yeah! Homie, get up!
Dobra, ten jeszcze nieśmiertelny. Hitold był walony. Dobra, gość też za osłonki tam patrzy.
These marks don't even know what we here for!
You just blast they people. That might be why they irritated.
Tu na górze był chyba, z tego co pamiętam, dokładnie.
They got me pinned down, shoot that gas can! We trapped down this alley. Follow me, let's get through this.
No ale w serducho wyrwał! O kur... Przepieczone. Zapomniałem, że coś takiego w ogóle tu było.
With a gun, fool.
<laughs> Tak po prawdzie nie pamiętałem o czymś takim nawet. Nie no, ja dzisiaj tych typów to nie trafię chyba, mam wrażenie.
Somebody tell them niggas it's illegal repossession.
You make friends wherever your ass go, nigga.
You the new kind of...
Dobra.
Up there, shoot that nigga.
Odwalony.
Bust his ass. Over there, they coming out that door. Get that car, homie.
O kurcze!
Man, fuck this.
Ty prawie we mnie wjechał, typ.
Some more of them niggas. Shoot the gas, homie.
Dobra. Ja przepraszam, że się tak mało odzywam, ale ja kurczę bardzo się staram w ogóle chodzić i strzelać
You still breathing, homie?
Yeah, barely, homie.
jednocześnie na padzie.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Dla mnie to nie jest takie oczywiste.
Man, we only came here for a bite.
And that motherfucker is right there. Hey, nigga, come here. We got your picture.
Dobra, ucieka chłop na motocyklu.
Let's get it.
We really gonna repo After all this bullshit.
Dobra. Jadę. Że LAMAR ze mną? Jedzie? LAMAR freaking Davis. Come on. Come on, man. No nie no, puta, co ty robisz? Gościu, chodź. Wsiadaj.
You crazy motherfucker. Why we have to pop all them people?
You was there too. Correct me if I'm wrong, but you shot more of them than I did.
Yeah, but you started this shit, stupid.
To prawda. Sam widziałem. LAMAR zaczął, LAMAR zaczął.
Motherfuckers getting away from us.
Sprzedajemy go.
That's because he's sitting on 140 cubic inches right there, nigga.
Oh, shit, Professor, you're right.
A, to prawda, ma porządny silnik. Dobra, zużyjmy trochę super umiejętności. Przyspieszymy się dzięki temu. I będziemy w stanie dogonić jakby gościa, nie? Żeby nie było. Będziemy w stanie to zrobić. Cyk. I let's go. Jedziemy, jedziemy.
Pop that fool.
Oj, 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 oj.
We need him on his ass so we can get what we came for.
Teraz tu rozwal go, musimy go kropnąć, żeby odzyskać motor.
Man, you lost him already.
That's a monster fucking bike you riding, stupid.
Dobra, na motocyklu, w sumie na motocyklu to nie jest tak trudno, nie byłoby tak trudno, myślę, na motocyklu zgubić gościa w samochodzie, nie? Tak po prawdzie, już abstrahując od prędkości jakiejś gigantycznej. Ale chłop se poleciał.
Oh, shit, he down. Dog, we gotta lay low.
A jeszcze go obroniliśmy.
Get the bike and meet me at the car wash on Innocence.
Dobra. O! O! Idealnie zaparkowane! Na dęciaku.
All right, drive safe.
Dobra. Bierę motocykl i jadę. Udaj się do myjni. Oj, sorry, panie, jeszcze panu po główce przejechałem. Ale to był całkowity przypadek, jak coś. Dobra, jak się podnosi robiąc stójki? Okej, a jak? Jak to mam zrobić? Okej, i w jaki sposób mam podnieść koło? Nie w taki. Nie w taki. Czekajcie, w jaki sposób ja podnoszę koło? Ej, w jaki sposób podnosi się to koło pieprzone? Ej, no nie wiem, nie mam pojęcia za bardzo, jak to zrobić. Dobra, tym się zatrzymuję, tym robię to. O kurczę, tym zmieniam stacje radiowe. Tym też. Tym postać zmieniam. Tym dzwonię na telefon. Ja pierdzielę, nie mam pojęcia jak coś. Tym klakson robię, tym się patrzę do tyłu w ogóle, to może być przydatne nawet.
No ale jakiś wheelie, stopi. Dobra, teraz na prawo. To jedziemy tak, do Mini, do Simeona. I kończymy nasze przygody aktualne. Tak mi się wydaje, że to będzie chyba koniec drugiego odcinka. Dobra, przyjechaliśmy do Mini.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath.
Że tu LAMAR już jest?
You done finally fucking lost it.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie.
To prawda.
You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
We can't repo the assets of a dead man, big sitting chief asshole.
Nigga, and we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover.
You fucking tell him, you fucking moron.
Aha! Ty LAMAR debilu głupi, że tak powiem. Coś ty LAMAR odwalił. Takie rzeczy robić, ej, bardzo niefajnie. Postacie fabularne zostaną udostępnione w trybie reżyserskim edytora Rockstar wraz z postępem fabuły. Spoko, nie ma problemu. Mamy jakiś wykrzyknik. Boże, wykrzyknik, question mark. Nieznajomi dziwacy w San Andreas są oznaczeni jako znak zapytania, o. No dobra, możemy to zrobić, ale myślę, że to już będzie w kolejnym odcinku, także ja dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć!